Witam wszystkich i zapraszam na odcinek z serii krótkich analiz sytuacji na wykresie, a dzisiaj gigant spółka, gigant państwowy KGHM i myślę też, że śmiało możemy powiedzieć, że jest to też pod względem wydobycia zarówno miedzi, jak i srebra gigant światowy. Myślę, że takie określenie jak najbardziej w stosunku do KGHM-u przesadzone nie będzie. Spójrzmy więc na wykres tej właśnie spółki, myślę doskonale wszystkim znanej i ten wykres prezentuje się dość ciekawie. Jeżeli tak spojrzymy sobie na niego troszeczkę szerzej, to można by się tutaj doszukiwać takiego jakiegoś jakby spodka zniekształconego oczywiście poprzez te ruchy, które miały miejsce w tej fazie, jeżeli chodzi o kształtowanie się tego pierwszego ramienia, jak i w tej fazie, jeżeli mówilibyśmy o tym drugim ramieniu. No ale jednak w takiej szerszej perspektywie, jeżeli pominąć by te perturbacje, to powiedzmy, że taki charakter podobny do spodka nam się tutaj utworzył. Może tak bym to określił. No i te wzrosty sięgnęły poziomu zbliżonego do tego wybicia, które miało miejsce w czerwcu ubiegłego roku. Wtedy obserwowaliśmy rejony 150 zł i teraz również rejony 150 zł były obserwowane i od tego poziomu korekta. No, korekta, która myślę została spowodowana dwoma czynnikami. Pierwsza to zapewne jakiś poziom oporu, który w tych rejonach właśnie między powiedzmy 148 a 155 nawet złotych występuje. Taki poziom oporu moglibyśmy sobie tutaj śmiało w tym zakresie wyznaczyć. A drugim czynnikiem, myślę, były tu czysto techniczne kwestie. Proszę spojrzeć na ten wzrost, na jego skalę, na jego wygląd, no i też na wskaźniki, jakie w trakcie tego wzrostu występowały. Jeżeli byśmy tak sobie na szybko gdzieś tutaj z początku, jak ten ruch wzrostowy startował, sobie to pomierzyli do tego szczytu, no to około 70% ten wzrost wynosił. Także no, był on dość imponujący, myślę, możemy tak powiedzieć, biorąc pod uwagę właśnie rodzaj spółki, jej przynależność do WIG-u 20, no też cenę jednej akcji, która wcale nie jest jakaś mała. No, wzrost też był dość dynamiczny, myślę, możemy to tak śmiało nazwać, no bo proszę spojrzeć na ten chociażby ruch, który rozpoczął się pod koniec października i trwał do połowy listopada. Dość strome to podejście, potem taka korekta w locie, bardziej płaski ten ruch wzrostowy, bardziej rozłożony w czasie i potem kolejne to podejście również strome, nawet z jakąś nieznaczną luką, która nam się tutaj wytworzyła w okolicach 140 zł, mniej więcej na tym poziomie.
No i już potem to podejście pod 150 zł i od tego rejonu już wiemy, o czym wspomniałem wcześniej, nastąpiła korekta dla mnie właśnie dwoma czynnikami spowodowana. No i teraz tak, ta korekta doprowadziła nas do okolic 133 zł. To jest ta niebieska linia, która od dawna towarzyszy nam przy tych analizach. No i jak widać przydała nam się, no bo tym razem również bardzo ona dobrze zadziałała i prawie że idealnie wskazała moment zatrzymania tej korekty. Ten poziom wsparcia zadziałał, no bo obserwujemy odbicie. Odbicie na razie bardzo nieznaczne, jeszcze zupełnie niepotwierdzone, czy to jakimś wolumenem, czy to wybiciem jakiegoś bardziej kluczowego poziomu. No, takie odbicie prawie że niewidoczne, chciałoby się powiedzieć. No i cóż, myślę, że w tym momencie najbardziej rozsądną rzeczą byłaby obserwacja zachowania kursu spółki KGHM i myślę też, że jeżeli ten kurs w najbliższych sesjach ponownie skierowałby się w stronę tej niebieskiej linii, no to już wzrosłoby zdecydowanie prawdopodobieństwo wybicia tej linii wsparcia i wtedy takie wybicie mogłoby się wiązać nawet ze spadkiem w okolice 120 zł, więc no, tutaj należy być ostrożnym przy wszelkich tego typu poziomach wsparcia. No nie mamy tutaj zbyt wielu punktów odniesienia. Kurs zbyt często nie przebywał właśnie w tym zakresie 114 133 zł. Zazwyczaj były to albo te niższe właśnie poziomy, zakres nawet poniżej 100 zł do tych 115 zł, albo poziomy dużo wyższe, powyżej 130 do nawet powiedzmy 170, 180 zł. No i myślę, że większość inwestorów, może nie większość, ale na pewno część inwestorów chciałaby, aby KGHM, no gdzieś ten kurs KGHM-u powrócił w te poziomy, które chociażby były obserwowane w maju 2021 roku. Proszę spojrzeć, wtedy ponad 200 zł za jedną akcję KGHM-u trzeba było zapłacić. No na pewno notowania miedzi mają tutaj bardzo duży wpływ na kurs tej spółki. Jest to jak najbardziej czynnik kształtujący ten kurs. Wszelki popyt na miedź, skala wydobycia, to wszystko no, prowadzi ten kurs i można powiedzieć go po prostu tworzy. Ale wracając jeszcze na chwilkę do wykresu i takie podsumowanie już ostateczne na ten moment, obserwacja, bo może też tak być, że ta korekta powiedzmy była też częściowo spowodowana chęcią domknięcia tej minimalnej luki i to odbicie, które na razie, jak już wspomniałem, jest bardzo minimalne, prawie że niewidoczne, będzie kontynuowane przy lepszej postawie rynku, tak aby chociażby nawet ponownie przetestować to okolice 150 zł. Ten taki szczyt podwójny, tak bym go określił. Pierwszy raz te rejony były Były tutaj dotykane w czerwcu ubiegłego roku, potem drugi raz no właśnie teraz niedawno, mniej więcej w połowie stycznia. I jeżeli takie podejście byłoby realizowane, to możliwe, że byłoby ono udane i kurs KGHM-u powędrowałby na wyższe poziomy. I jeszcze raz tutaj wspomnę, no ta formacja wygląda dość ciekawie na tym wykresie i jeżeli to wsparcie nam się tutaj obroni, to ja raczej skłaniałbym się ku wzrostom na spółce KGHM. Natomiast jeszcze raz powtórzę, w przypadku wyłamania, w przypadku kolejnego podejścia również wtedy szansa na to wyłamanie wzrasta i jeżeli takie wyłamanie by nastąpiło, to wtedy moim zdaniem nawet okolice 115 zł na walorach KGHM możemy zobaczyć. W tym materiale to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do oglądania innych materiałów, udostępniania tego materiału, komentowania i oczywiście do subskrybowania kanału. Dajcie też znać w komentarzach, co sądzicie na temat KGHM-u. Do usłyszenia. Cześć!